Aleksandra Piłsudska, patronka roku 2023. Aleksandra Piłsudska ze Szczerbińskich urodziła się 12 grudnia 1882 roku w Suwałkach, zmarła 31 marca 1963 roku w Londynie. Działaczka niepodległościowa, komendantka kurierek w Legionach Polskich, działaczka Polskiej Partii Socjalistycznej i Polskiej Organizacji Wojskowej, odznaczona orderem Virtuti Militari, druga żona Józefa Piłsudskiego. Urodziła się w Suwałkach. W swoich wspomnieniach, napisanych już na emigracji, Aleksandra Piłsudska sporo i ciepło pisze o swych najbliższych, z którymi do 1901 roku mieszkała w drewnianym, parterowym, nieistniejącym dziś domu z ogrodem przy ulicy Krzywej 80, obecnie posesja przy ulicy Gałaja 47. To m.in. wspomnienia czasu dorastania w zaborze rosyjskim.
W tym szczęśliwym okresie życia jednym z takich problemów było na przykład pytanie, dlaczego muszę ukrywać polskie książki i uczyć się z nich po kryjomu, zamiast chodzić do szkoły jak inne dzieci.
Była córką Piotra Pawła Szczerbińskiego i Jadwigi Julii z Zahorskich, wnuczką Karoliny Zahorskiej, uczestniczki Powstania Styczniowego 1863 roku. Pozostały dokumenty i wspomnienia. W roku Aleksandry Piłsudskiej podrzucamy kilka dodatkowych czytelniczych okruchów do wiedzy o naszej rodaczce, Suwalczance w temacie. Czy Aleksandra Piłsudska czytała? Czytała, a także pisała i publikowała. Niniejsza wystawa czytelnia to właśnie fragmenty jej wspomnień, opublikowanych po raz pierwszy w Londynie w 1960 roku. Miasto dzieciństwa.
Urodziłam się w zaborze rosyjskim w Suwałkach, tym spokojnym, guberialnym miasteczku, niewyróżnionym specjalnie przez historię. Składało się ono z jednej głównej ulicy pełnej dołów. Była to zmora burmistrza, bo obiecane pieniądze na naprawę nigdy nie dochodziły. Ulica ta była ocieniona starymi drzewami, za którymi leżały bielone i jednopiętrowe domy. W środku ulicy przy parku wznosiła się cerkiew z kryształowym, wysokim krzyżem. Był to przedmiot moich dziecinnych zachwytów, zwłaszcza gdy błyszczał w słońcu.
Suwalski dom.
Zupełnym przeciwieństwem godzin spędzonych w ciepłej kuchni były wieczory w salonie, sztywnym od mahoniowych mebli i pięknych starych sztychów angielskich. Siedząc prosto na twardych krzesłach, czytaliśmy pod czujnym okiem babki, która spoczywała w wielkim fotelu z drutami w ręku i lampą naftową na stoliku obok siebie. Nikt nie śmiał się kręcić na krześle lub ziewać.
Atrakcją była konsola, na której leżały pooprawiane roczniki tygodnika ilustrowanego, Biesiady, Kłosów z rysunkami Kostrzewskiego. Gdy nauczyliśmy się lekcji na dzień następny, pozwalano nam oglądać i czytać te pisma. Książki wypożyczane były z czytelni lub od pana profesora uczącego łaciny, który mieszkał w tym samym domu co my. Książki i pisma nielegalne pochodziły od pana Stanisława Staniszewskiego, adwokata. O 19:00 trzeba było pójść spać.
Spacery.
Suwałki położone były prześlicznie. Łagodne pagórki tu i ówdzie ukrywały wioski i dwory wśród wspaniałych lasów sosnowych i dębowych, ciągnących się bez końca. W ich sercu leżały wielkie jeziora, głębokie i tajemnicze, i położone na takim odludziu, że jedynie ślady stóp przygodnego rybaka były oznakami istnienia człowieka. Na skraju lasu było prawdziwe sanktuarium ptasie. Każdej jesieni zbierały się tam chmary ptactwa do odlotu do ciepłych krajów. Cały las rozbrzmiewał wówczas nawoływaniami, rozgwarem i śpiewem. Niektóre ptaki miały takie zaufanie do ludzi, że zbliżały się niemal na odległość ręki.
Baśnie.
Gdy po zachodzie słońca wydłużały się cienie i pierwsza blada gwiazda wschodziła na niebie, nad wierzchołkami sosnowych lasów brzegi jeziora stawały się smętne i niesamowite. Miejscowe przesądy zapełniły te bory różnymi duchami i powstawały o nich niesamowite legendy. W zimowe wieczory nasza stara służąca Rozalia opowiadała nam o nich bajki i baśnie, wywołując przed naszymi oczami czarownice, krasnoludki, diabły i złe duchy. Stoi ona przed moimi oczami dziś jak żywa, w niebieskim fartuchu i wyszywanej bluzce. Szeroką dłonią trzyma śnieżno-białe pióra gęsie, jej silne palce ani na chwilę nie zaprzestają automatycznej pracy, a my, wpatrzeni w nią jak w obraz, słuchamy bajki za bajką. Jej repertuar legend, baśni i bajek był niewyczerpany, a zdolności dramatyczne bardzo duże. Nie nudziliśmy się nigdy.
Wigry.
Największe z tych jezior to Wigry, dokąd jeździliśmy co niedzielę na spacer w powozie ciasno napchanym dziećmi. Na pagórku wznosił się stary klasztor kamedułów, słynny z cudownej muzyki dzwonów. Te dźwięki rozchodzące się poprzez wodę w czasie nieszporów są jednym z najmilszych wspomnień mojego dzieciństwa. Niestety w czasie I wojny światowej kameduli zostali wygnani, a dzwony zabrano do Rosji na stop na armaty.
Nauka.
Nauka moja i rodzeństwa stanowiła problem trudny do rozwiązania, gdyż rodzice nie chcieli nas posyłać do szkoły rosyjskiej. Łatwiejsze to było w okresie wczesnego dzieciństwa, mimo że za tajne nauczanie groziła kara. Pani Dworakowska zorganizowała tajną szkołę nauczania. Lekcje odbywały się w mieszkaniu dobrze znajomego pana, który bywał u moich rodziców, a miał na wychowaniu 5 siostrzenic sierot. Chodząc tam na naukę, musiałyśmy zawsze książki starannie ukrywać. Po długiej walce ze sobą babka i rodzice zdecydowali, że do gimnazjum iść muszę. Książki traktujące o historii i literaturze dostawałyśmy od młodego adwokata w Suwałkach, pana Staniszewskiego, który miał całą bibliotekę nielegalną książek wydawanych poza zaborem rosyjskim. Kara za takie przestępstwo była bardzo surowa. Pamiętam, jaka burza wybuchła w gimnazjum męskim, gdy w pulpicie 15-letniego chłopca, młodego Gwiazdowskiego, znaleziono zabroniony tomik poezji Słowackiego. Dyrektor wezwał policję, ucznia aresztowano.
W świat kobiet.
Przy końcu ubiegłego stulecia kobiety nie miały wstępu prawie do żadnego z wolnych zawodów nie tylko w Polsce, ale i na zachodzie Europy. Wyjątek stanowiło jedynie tak tradycyjne zajęcie jak nauczycielstwo, a dzięki wojnie krymskiej wywalczone przez Florence Nightingale prawo do opiekowania się chorymi. Na głębokiej prowincji patrzono na pracujące umysłowo kobiety ze zgorszeniem. Ciotka Maria uważała również, że najwłaściwszym zajęciem dla kobiety poza prowadzeniem domu jest robienie na drutach, malowanie abażurów albo czytanie książek. I to tylko poezji i powieści. To też wielka zapanowała w całym domu konsternacja, kiedy będąc w czwartej klasie zwróciłam się do babki o pozwolenie na studia wyższe. Jak to? Kobieta i to z naszej rodziny miałaby zajmować się handlem? Ale babka okazała się moim sojusznikiem i wyraziła zgodę na ten wyjazd. Wykłady odbywały się po polsku i na każdej ławce leżały sobie tylko książki polskie. Kiedy zjawiał się inspektor rządowy, co zdarzało się kilka razy w roku, stary woźny ostrzegał szkołę dzwonkiem. Wówczas znikały książki polskie, a na ich miejscu zjawiały się rosyjskie i nauczyciel przechodził na ten język.
Pora na broń.
Tysiące sztuk broni przeszło przez moje ręce w ciągu jednego roku. Byłam odpowiedzialna nie tylko za przechowywanie, utrzymywanie w porządku i wydawanie broni, ale również za jej transport. Tylko ja jedna znałam marszrutę każdej przesyłki i adresy różnych osób. Trzeba było nie lada sprytu, aby przewieźć 200 lub 300 browlingów lub do 80 funtów dynamitu. Wszystko niemal trzeba było wieść na sobie. Tak więc na przykład kobieta w długiej sukni mogła swobodnie nieść 2 lub 3 mausery przywiązane do ciała wzdłuż nóg. Rewolwery i amunicję zaszywano w szerokie pasy, które kładło się na siebie pod ubranie. Dynamit znakomicie nadawał się do gorsetu.
Pociąg.
Ja i kilku towarzyszy mieliśmy zamieszkać w Wilnie, gdyż Bezdany były zbyt małą stacją, aby w pobliżu się ulokować. Pierwszą sprawą było znalezienie mieszkania. Znalazłam pokój z ogłoszenia w sklepie w domu rosyjskiego policjanta. Na drugi dzień znalazłam dorywcze, lichopłatne zajęcie w wypożyczalni książek. Właścicielka należała do sympatyków partii. Gdy tylko pociąg wtoczył się na stację, atakujący otoczyli go ze wszystkich stron. Nastąpiła krótka wymiana strzałów, jeden żołnierz został zabity, 5 było rannych. Moment zaskoczenia wykorzystany został w 100%. Piłsudski sam zawiązał mocno każdy worek przed zasypaniem go ziemią. Musi być dużo pieniędzy, rzekłam. Worki są takie ciężkie. To nie pieniądze, odpowiedział powoli. To są książki o taktyce i dzieła, które dadzą nam siłę. To jest wolność tych, co dzisiaj są niewolnikami.
Po mężu Piłsudska.
Po roku nieprzerwanego ukazywania się Robotnika władze rosyjskie zabrały się do tropienia drukarni. Tego samego wieczoru, gdy Piłsudski męczył się nad 38. numerem Robotnika, do mieszkania wtargnęło kilku policjantów z podpułkownikiem żandarmerii Gnoińskim na czele. Nie było czasu na schowanie czegokolwiek. Po 2 miesiącach więzienia w Łodzi przeniesiono Piłsudskiego do Cytadeli w Warszawie. Tam pozostawiono go prawie przez rok w zupełnym odosobnieniu w biało malowanej celi, w której było tylko żelazne łóżko, brudny stolik i drewniane krzesło. Ustalony plan wydobycia Piłsudskiego z 10. pawilonu polegał na symulowaniu przez niego obłędu. Wszystko to usłyszałam od niego w ogrodach kijowskich podczas naszych spacerów w późniejszych latach. A potem powiedział, że mnie kocha. Pamiętam, jak mnie to wyznanie zdziwiło. Do tej chwili uważałam go jedynie za idealnego towarzysza, a to nagle zjawiło się coś zupełnie nieoczekiwanego. Dopiero po latach przekonałam się, że przyjaźń jest najlepszym fundamentem miłości. Po obiedzie mąż zwykle bawił się z dziećmi albo siadywał na werandzie i czytał. Mieliśmy w Sulejówku sporą bibliotekę, około 1000 tomów. Interesowały go zawsze pamiętniki, a nieraz wracał do listów Napoleona. Czasem przyglądał się mojej pracy w ogrodzie.
Rodzina.
Córka nasza Wanda przyszła na świat, gdy ojciec jej siedział w więzieniu niemieckim w lutym 1918 roku. O tym, żebym mogła zaprzestać pracy, trudno było marzyć. Odżywianie było nędzne, zupa, kasza i strasznie nędzny chleb, który nawet trudno było przełknąć. Jadałam w stołówkach, gdyż brak opału wykluczał gotowanie w domu. W 11 dni po porodzie poszłam do biura. Z początku czułam się zupełnie bezradna, nie wiedząc, w jaki sposób obchodzić się z dzieckiem. Kilka książek na ten temat dodawało mi trochę pewności, ale z największą pomocą przyszła mi znajoma, która wychowała już kilkoro własnych dzieci.
Niepowroty.
Od śmierci męża mieszkałam z córkami w małym domku niedaleko Belwederu, niegdyś naszego oficjalnego mieszkania w latach, gdy mąż był generalnym inspektorem sił zbrojnych i ministrem spraw wojskowych. Z przyjemnością wspominam ten domek, przytulny i wygodny wśród rozłożystych drzew owocowych. Podróż odbyła się bez przygód, ale dopiero gdy wylądowaliśmy w Anglii, pilot powiedział mi, że jedynie dzięki chmurom udało mu się wymknąć myśliwcowi niemieckiemu. Dolatując do Anglii po raz pierwszy od opuszczenia Warszawy, miałam czas pomyśleć o przyszłości i uświadomić sobie, że jestem na wygnaniu. Bez domu, bez kraju, a droga na przyszłość jest ciemna i niepewna. Nigdy jednak nie przywiązywałam wagi do bezpieczeństwa. Warunki życia od dziecka przyzwyczaiły mnie do nagłego przenoszenia się z miejsca na miejsce w niepewności, co przyniesie dzień następny. Gdy wysiadałam z samolotu, świadomość, że dotykam stopą ziemi, na której mąż mój niegdyś bywał w okresie walki o wyzwolenie, dodała mi otuchy i odwaga wstąpiła we mnie.
Ostatnie adresy.
Babka umarła bezpośrednio przed rozpoczęciem roku akademickiego. Ze zwykłą sobie stanowczością rozporządziła, abym nie zostawała w domu z powodu jej choroby. Sama wybrała dla mnie nowe suknie i sama wyhaftowała na nich i na bieliźnie moje inicjały. Przed śmiercią zażądała od ciotki przyrzeczenia, że nikt z rodziny nie będzie mi stawiał przeszkód, nawet gdybym coś chciała zrobić wbrew ich woli. Do krypty zeszli najwyżsi dygnitarze z prezydentem Mościckim na czele oraz delegacja wojskowa. Zejście tej delegacji prowadzonej przez Piłsudskiego zrobiło na mnie największe wrażenie. Szli miarowym krokiem w czapkach z podpinkami służbowo opuszczonymi pod brodę, z twarzami pełnego, głębokiego skupienia. Wyglądali jak średniowieczni rycerze.
Aleksandra Piłsudska ze Szczerbińskich zmarła 31 marca 1963 roku w Londynie. Została pochowana na warszawskich Powązkach.